Dużo się mówi ostatnio o giereczkowie i to nie zawsze pozytywnie, bo z jednej strony mamy premiery, które biją rekordy popularności, ale z drugiej mamy zwolnienia w dużych studiach, czy gry opóźniane w nieskończoność, kontrowersje wywołujące internetowe burze. Czy faktycznie branża jest w kryzysie, a może po prostu przechodzi intensywną transformację? Zacznijmy od głośnego tematu, jakimi są wysokie i wciąż rosnące ceny gier triple A. Analityk branżowy Matthew Ball zasugerował, że nadchodząca premiera G T A sześć może być początkiem końca normalnych cen gier. Mówi się o kwotach rzędu osiemdziesięciu czy nawet stu dolarów za podstawową wersję gry. Głównie dlatego, że wyższe są też koszty produkcji gier triple A. Mowa tu przecież o budżetach sięgających nawet pół miliarda dolarów, a to już nie są projekty robione przez kilku zapaleńców, tylko ogromne przedsięwzięcia przypominające produkcję hollywoodzkich hitów. Podczas telekonferencji z inwestorami w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Strauss Zelnick, C E O Take-Two Interactive, stwierdził, że cena gry powinna odzwierciedlać wartość rozgrywki. Nasze ceny są nadal bardzo, bardzo niskie, ponieważ oferujemy wiele godzin zaangażowania, a wartość zaangażowania jest bardzo wysoka. Sądzę więc, że branża gier jako całość oferuje konsumentom wspaniały stosunek ceny do zawartości. Tylko czym właściwie jest duże zaangażowanie i jak ma się to do podnoszenia cen? Gry niezależne, takie jak Balatro, Hades czy Slay the Spire, często oferują ogromną wartość zaangażowania, mimo znacznie niższego budżetu i ceny. Gracze potrafią spędzać setki godzin eksplorując ich mechaniki, ale czy to oznacza, że powinni płacić więcej tylko dlatego, że gra wciągnęła ich na długi czas? Z perspektywy Zelnicka być może tak. Jednak rzeczywistość rynkowa może wyglądać inaczej. Gry indie przecież budują swoją wartość w oparciu o swoją szeroką dostępność, innowacyjność i niską barierę wejścia, również finansową. Model więcej godzin równa się wyższa cena może okazać się mieczem obosiecznym, nawet dla tytułów triple A. Wydawcy mogliby zacząć sztucznie wydłużać rozgrywkę, wychodząc z założenia, zapłaciłeś za długość, więc ją dostaniesz. Tyle że świadomość graczy rośnie i raczej szybko wyczuwają takie zagrywki, co może prowadzić do frustracji i utraty zaufania. W efekcie kolejny tytuł od tego samego wydawcy mógłby już nie wzbudzić takiego zainteresowania, a gracze częściej czekaliby na promocję danej gry niż na jej premierę. Cena piętnaście czy dwadzieścia dolarów za setki godzin zabawy jest atrakcyjna i napędza sprzedaż gier indie. Gdyby indyki próbowały dostosować się do tego modelu, mogłyby stracić tę przewagę. Z kolei gry triple A mogą obronić wyższe ceny rozbudowaną grafiką, rozpoznawalnymi markami. Gdyby indie próbowały wycenić swoje gry na podstawie wartości zaangażowania w ujęciu godzinowym, mogłoby to odstraszyć graczy, którzy oczekują raczej niskiej ceny w zamian za mniejsze ryzyko. Podsumowując, model Zelnicka może działać w świecie wielkich wydawców, Ale dla gier indie byłby raczej pułapką niż receptą na sukces. Gry triple A kosztują, również twórców. Produkcja gier triple A to dziś gigantyczne ryzyko finansowe. Technologia, ray tracing, fotorealistyczna grafika, fizyka włosów – to wszystko kosztuje. Kultura pracy również często nie rozpieszcza. Crunch to już niemal standard w dużych studiach, co jak zakładam odbija się na zdrowiu psychicznym pracowników i co za tym idzie, jakości wydawanych przez nich gier. Do tego jeszcze jeden istotny aspekt – wpływ inwestorów. Wiele dużych studiów jest zależnych od decyzji zarządów i udziałowców, którzy często patrzą na gry wyłącznie przez pryzmat zwrotów inwestycji. Liczy się nie tylko to, żeby gra się zwróciła, ale też, żeby przyniosła najlepiej wielokrotne zyski, co prowadzi do decyzji mających niewiele wspólnego z kreatywną wizją twórców. W pogoni za maksymalizacją zysków coraz częściej rezygnuje się z oryginalnych pomysłów na rzecz bezpiecznych, sprawdzonych schematów. Stąd wysyp sequeli, remake'ów, gier opartych na popularnych trendach, które gwarantują szybkie zainteresowanie, ale często brakuje im świeżości. Gracze z kolei coraz częściej czują się po prostu znużeni powtarzalnością i przewidywalnością takich produkcji. Natomiast czy możemy mieć pretensje do ludzi, którzy inwestują grube miliony za to, że chcą, by ich produkt przyniósł im zysk? Subskrypcje, gry, usługi i mikrotransakcje. Modele subskrypcyjne i gry jako usługi to dwie strony tego samego medalu. Zarówno graczom, jak i wydawcom mogą przynieść korzyści, ale także rodzą poważne wyzwania, zwłaszcza dla twórców gier. W przypadku subskrypcji takich jak Xbox Game Pass czy PlayStation Plus, gracz płaci stałą miesięczną opłatę za dostęp do bogatej biblioteki gier. Dla graczy to jest wygodne, bo nie muszą kupować każdej gry oddzielnie, a mają dostęp do wielu tytułów. Jednak dla samych twórców gier model subskrypcyjny często okazuje się być nieopłacalny. Deweloperzy otrzymują przecież tylko część tych dochodów z subskrypcji, co może prowadzić do niższych zysków z gier, które w tradycyjnej sprzedaży mogłyby przynieść im większe zyski, więc subskrypcje wydają się być opłacalne dla twórców gier tylko wtedy, kiedy mowa jest tu o starszych grach. Wtedy jest to szansa na zyskanie drugiego życia. Z mikrotransakcjami sprawa jest prosta. Gracze nie przepadają za płaceniem dodatkowo za grę, którą już raz płacili. Oczekują, że pełna cena zakupu zapewni im kompletną, satysfakcjonującą zawartość bez konieczności sięgania po portfel, by odblokować podstawowe funkcje czy elementy rozgrywki. Mikrotransakcje stają się problematyczne, gdy sprawiają wrażenie, że gra została celowo okrojona, by zmusić gracza do wydania większej ilości hajsu. Z drugiej strony, jeśli dodatkowe płatności dotyczą wyłącznie opcjonalnych, kosmetycznych dodatków lub rozszerzeń, gracze są bardziej skłonni je zaakceptować. Kluczem jest poczucie, że gra jest kompletna już w momencie zakupu, a mikrotransakcje to dodatek, a nie warunek czerpania pełnej radości z rozgrywki. W ostatnich latach sporo mówi się też o wpływie D E I i tak zwanych woke culture na gry, co wywołuje skrajne emocje.
Krytycy zarzucają, że twórcy coraz częściej koncentrują się na przesłaniu ideologicznym niż na samej grze, co niektórym graczom może przeszkadzać. Dragon Age Veilguard wywołał ogromne kontrowersje z powodu wymuszonej w cudzysłowie różnorodności. Część graczy narzekała, że obecność takich wątków nie zawsze pasuje do ustalonego loru uniwersum i odbiera autentyczność w doświadczeniu gry. Takie zmiany, choć mają na celu w teorii przedstawienie bogatszego, bardziej inkluzywnego świata, były przez niektórych postrzegane jako sztuczne. W nowym Dragon Age'u można było wybrać postaci blizny, które świadczą o tym, że ta postać przeszła korektę płci. Z drugiej strony mamy Cyberpunka, w którym D E I również się pojawiło. Czy ludzie mieli podobny kociokwik? No nie. Gra opierała się przecież na modyfikacjach ciała, co istotne, pokazuje ziemskie życie, ale w przyszłości. Więc czy D E I samo w sobie jest czymś złym? Czy jest to czynnik, który doprowadza do nagłej śmierci gry? Nie. Mamy przecież Baldur's Gate trzy, grę pełną różnorodnych postaci i wątków. Temat różnorodności został wpleciony w świat w sposób naturalny. Twórcy gry pokazali, że można wpleść elementy D E I w sposób, który nie burzy fabuły, ale równocześnie odzwierciedla złożoność i bogactwo tego świata. Wydaje mi się, że kluczowym elementem jest nie to czy, ale jaka jest ta inkluzywność. Kiedy różnorodność jest częścią fabuły, pasuje do świata, jest naturalna w kontekście samego uniwersum, gracze są bardziej skłonni ją zaakceptować. Z kolei sztuczne narzucanie wątków ideologicznych w sposób, który wydaje się być wymuszony, może prowadzić do odrzucenia i zniechęcenia. Wydaje się, że w przypadku gier, które starają się balansować między wciągającą fabułą a wprowadzaniem tematów D E I, kluczem do sukcesu jest subtelność oraz integracja tych elementów w sposób, który nie koliduje z podstawową mechaniką i historią. Najważniejsze jest to, żeby dać graczom swobodę wyboru. Chcesz romansu z wampirem? Proszę bardzo. Wolisz klasycznego wojaka, samemu będąc wojakiem, tej samej płci? A może z, z niedźwiedziem? Nie ma problemu. Wniosek? Samo D E I nie jest problemem w sensie stricte, o ile jest częścią gry, a nie sztucznym dodatkiem. Gracze oczekują raczej swobody wyboru niż przymusu. Więc czy branża gier ma kryzys? I tak, i nie. Z jednej strony dostajemy gry triple A wątpliwej jakości, jednak nigdy wcześniej nie mieliśmy tylu dostępnych narzędzi, aby we własnym domu swoje własne gry wydawać. Czy gry triple A mają kryzys? Tak.
I bardzo kurwa dobrze.
Ten kryzys to sygnał ostrzegawczy dla wielu wielkich wydawców. Model oparty na gigantycznych budżetach, przesadzonych oczekiwaniach inwestorów i bezpiecznych schematach zaczyna się po prostu kruszyć. Gracze coraz częściej odwracają się od tytułów, które oferują więcej, więcej, ale niekoniecznie lepiej. I dobrze, bo kryzys często oznacza początek jakiejś zmiany. Może to być szansa na powrót do kreatywności, innowacji i tworzenia gier z pasji, a nie tylko z kalkulatora. Baldur's Gate trzy między innymi pokazał, że można odnieść sukces bez mikrotransakcji, battle passów i sztucznego wydłużania rozgrywki.
Wydawcy muszą zrozumieć, że lojalność graczy nie opiera się na marce, ale na jakości doświadczenia. Nie wystarczy logo znanej serii jak Assassin's Creed czy Star Wars i błyszcząca grafika. Jeżeli za grą stoją sztuczne mechaniki, mikropłatności i schematyczne pomysły, gracze po prostu odejdą. I to jest ten paradoks kryzysu w grach triple A. Z jednej strony boleśnie uderza w firmy, ale z drugiej strony zmusza je do refleksji. Może w końcu skończy się era gier projektowanych pod tabelki w Excelu, a zacznie się powrót do tego, co najważniejsze, tworzenia gier, które po prostu dają radochę, bo my, gracze, jesteśmy gotowi płacić, tylko chcemy płacić za coś, co naprawdę jest tego warte.